Witam Was wszystkich. Wparowałem na autohandel nagrać dla Was busiki, a tutaj stoi A szósteczka odpalona. Dziękuję za pozdrowienia, dziękuję za komentarze, dzięki za łapeczki. Rzućmy sobie na nią szybko okiem, zanim tutaj sprzedawca ją przeparkuje. Są parktroniki, trzy razy S-Line, do tego Individual i słuchajcie, V osiem R S Sound. Taki bynajmniej ma opis. Auto jest z rocznika dwa tysiące trzynastego, dwieście jeden tysięcy kilometrów przejechane. Czy to są alusy Rotor? Jeżeli się mylę, poprawcie mnie w komentarzach. Tarcze hamulcowe są z tyłu troszeczkę podrdzewiałe i mają delikatny rancik. Tutaj na drzwiach widać taką minimalną ryskę. Widać jest tutaj chyba bezdotykowy dostęp do samochodu, o ile się nie mylę. Obejdźmy cały samochód w koło. Tak jak Wam powiedziałem, trzy razy S-Line. Z przodu tarcze wyglądają o wiele lepiej. I o dziwo, zobaczcie, pod maską, słyszycie to? Dieselek, dwa litry, sto siedemdziesiąt siedem koni, skrzynia manualna. Tak, diesel wyposażony w dodatkowy wydech o dźwięku V osiem. Jak widać, są tutaj ledy, z przodu też są parktroniki. Zajrzyjmy sobie do środka, do tego sprzęta, jak się prezentuje. Na końcu pokażę Wam kartkę z opisem. Ciekaw jestem, czy Was ta bryczka zainteresuje. Jak widać, jest półskóra, jest elektryka, auto czyste i zadbane, nagłośnienie Bose. Tutaj na boczkach jest alkantara, przeszycia, także bryka jest na wypasie z tego co widzicie. Nieraz mnie pytaliście, Nygus, jakąś fajną Audi. Zapewne ktoś zaraz napisze, że wolałby w automacie. Tutaj jak widać też jest klima na tył. No furka jest na niezłym wypasie. Sporo elektroniki tutaj na pokładzie. Jestem ciekaw, jak długo to wszystko będzie tutaj funkcjonować. Otwieramy tylną klapę. Zobaczymy sobie bagażnik, co się tutaj zmieści. Matę ktoś wyłożył. Bagażnik pojemny. Fotele można sobie tutaj obalić. Zobaczmy tył od strony pasażera, jak się to prezentuje.
Z tyłu czysto zadbane auto. Nie widać śladów zużycia. Zobaczmy sobie fotel kierowcy z przodu. Tapicerka tutaj jest twarda. Podłokietnik, znaczy właściwie no podłokietnik na drzwiach kierowcy, elektryka oczywiście, podgrzewane lusterka. Tutaj na fotelu kubełkowym delikatne ślady zużycia. Kierownica S-Line multifunkcyjna. Nygus, zasiądź sobie tutaj do środka. Jest nawigacja, elektroniczny, ręczny, skrzynia szósteczka. Zobaczmy podłokietnik. Wejście A U X, obszyty w skórze. Środek czysty i zadbany. Oczywiście podgrzewane pośladki. Klimatyzacja dwieście jeden. W tej chwili auto ma przejechane. Zobaczymy, czy da się. No niestety na wolnych obrotach nie chce się wkręcać. Widocznie ma fabrycznie jakąś odcinkę. Podświetlenie. Ciemna podsufitówka, jak widzicie. Działa, działa. Podświetla się lusterko. Może zajrzyjmy jeszcze pod maskę, jak ten sprzęt się prezentuje. Jak wiecie, wszystkie nagrania u mnie są na żywca. Nic nie montuję, nic nie tnę. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. Maska na amorkach, nic tutaj nie widać. Silnik przykurzony, pracuje równo. A teraz Wam pokażę cenę z opisem. Piszcie koniecznie w komentarzach, co sądzicie o tym sprzęcie. Proszę bardzo. piętnaście dziewięćset wywoławcza, rok trzynasty, diesel manual dwa litry, sto siedemdziesiąt siedem koni. Tutaj ma sto dziewięćdziesiąt osiem podane, ale widzę, że samochód ma przejechane dwieście jeden T D I Individual S-Line Active Sound V osiem R S. Takiego sprzęta tutaj wypatrzyłem. Za chwileczkę sprzedawca go przeparkuje. Czekam na wasze komentarze. Jeżeli ktoś jest zainteresowany tym samochodem, jestem właśnie w Norymberdze. Autohandel nazywa się I S. Widzę, zdjął tutaj tablicę, także wam na szybko pokażę, gdzie możecie ten samochód sobie odnaleźć. I S Automobile Nürnberg. Pozdrowionka, do usłyszonka. Jestem ciekaw, jakie będą komentarze pod tym sprzętem. Cześć!